Witam Was kolejny dzień. Dzisiaj mija tydzień, odkąd wyruszyłem, a więc rozpoczynam ósmy dzień wyprawy. Jest niedziela, nie pada i to jest bardzo dobra wiadomość. Mam nadzieję, że takie coś się utrzyma przez cały dzień, bo lepiej jak jest pochmurnie niż jak pada. A tymczasem biorę się za sprzątanie namiotu.
Zaczynają się robić znowu podjazdy i w sumie dobrze, bo również z tym zaczynają się robić lepsze widoczki. Tam dalej płynie rzeka Mur. Tu jest kanał. A tu nie wiem, ale też fajnie się prezentuje. Czas na przerwę śniadaniową. Zatrzymałem się na przystanku autobusowym, bo tutaj jest właściwie daszek i ławeczka. No i co? Znowu się rozpadało. Wychodzi na to, że dzisiaj będzie to samo co wczoraj, czyli będzie deszcz, deszcz, no i deszcz. Dobrze, że przynajmniej wiatru nie ma w tym wszystkim, bo to by było dopiero przewalone. Z samego deszczu jako tako się właściwie nie boję, bo to nie jest żaden problem jechać w deszczu. Większym problemem jest tutaj to, że na przykład po wczorajszym dniu mam lekko wilgotne buty. Mam lekko wilgotne, bo mam takie specjalne ochraniacze na buty. Dzięki temu nie mam ich całych mokrych, ale no jeśli jeszcze dziś będę jechał cały dzień w deszczu i jutro też będzie cały dzień deszcz, to ja tych ubrań po prostu nie, wy, nie wysuszę, bo nie będę miał gdzie wysuszyć nawet. Więc może być tak, że będzie trzeba wziąć jakiś nocleg w pokoju znowu, żeby się wyprać i wysuszyć, jeśli ta pogoda się nie poprawi.
A więc jest to teraz na takiej fajnej ścieżce rowerowej. Nowiutka ścieżka. Tutaj jest rzeka Mur, wzdłuż której jadę właściwie cały dzień. No i co? Pogoda jest fatalna, no niestety. Jak jechałem przez Czechy, to miałem upały, a teraz zrobiło się deszczowo i prognoza nie jest optymistyczna. Jakby nie patrzeć, gdzie by nie patrzeć, to przez najbliższy co najmniej tydzień ma padać, albo przynajmniej ma być tak dzisiaj. No dzisiaj właściwie padało mocno, potem się jakby uspokoiło i teraz właściwie pada taki spokojniejszy deszczyk, nie jest to jakieś mega uciążliwe, ale jest to do przeżycia. Natomiast postanowiłem po krótkiej analizie tego, jaka ma być prognoza i co ja mam przed sobą do przejechania, postanowiłem zmodyfikować moją trasę. Realizuję plan B, który właściwie nakreśliłem sobie dosłownie przed chwilą. Dlaczego tak robię? Dlatego, że naprawdę trasa, którą sobie wytyczyłem przez te Alpy, była na, jest naprawdę bardzo ambitna bardzo, i bardzo ciekawa i bardzo interesująca, ale jeśli nic nie widać, nie ma żadnej, nie ma widoczności, właściwie są wszędzie chmury i jeszcze do tego deszcz i no jest trochę zimno, no to ta trasa w ogóle traci swój, swój sens, tylko będę się niepotrzebnie męczył, nie będę miał z tego przyjemności. Największą przyjemność sprawiają widoki, a jak jeszcze do tego wszystkiego jest fajna pogoda, jest słońce, to jest po prostu fantastyczne. Jeśli byłoby tylko pochmurnie, ale widoczność byłaby w miarę fajna, to spoko, ale no w górach jeśli pada, to zazwyczaj też niewiele widać. Więc podjąłem decyzję, że jadę z tego miejsca, gdzie teraz jestem, czyli Leobe, Leoben, jakoś tak się nazywa to miasteczko. Jadę już w stronę Wenecji. Do Wenecji stąd mam czterysta kilometrów tylko. Jadąc tak jakby, tak jak miałem jechać, bym miał z dwa razy tyle, dlatego że plan i był, aby przejechać przez... Teraz miałem skręcić jakby w prawo, w stronę Salzburga, przyjechać przez Hallstatt, Bischofshofen, I wjechać na drogę Grossglockner, to jest najwyższa droga w Austrii. Ona jest na wysokości dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. Potem miałem wjechać do Włoch w Dolomity, przejechać yy, Dolomity fajnym takim, taką fajną traską, którą sobie wytyczyłem, też bardzo ambitną, a potem yy, miałem przejechać przez Trydent i wyjechać nad jeziorem Garda. Następnie z jeziora Garda miałem już jechać na Wenecję, ale co najmniej, przynajmniej ten mój austriacki odcinek będzie w deszczu. Może już jakbym wjechał w Dolomity, to może już by to lepiej wyglądało, ale też nie ma pewności, bo z tego co sprawdzałem, to prognoza jest bardzo podobna w tamtych rejonach. Dlatego postanowiłem, że zrobię ten, zrobię tą trasę w drodze powrotnej do Polski. Zamierzam e, wrócić do Polski na rowerze. Pierwotnie miałem taki pomysł, żeby przejechać jakoś przez tam, przez Szwajcarię i Niemcy i wtedy to Czech, ale dokładnie nie miałem jeszcze tego zaplanowanego, a teraz stwierdziłem, że dobra, wrócę właśnie tą trasą, czyli wrócę wzdłuż jeziora Garda, pojadę przez Dolomity, przez drogę Grossglockner, najwyższą drogę w Austrii. I szczerze mówiąc, bardziej mnie interesowała właśnie ta traska, którą miałem zrobić teraz, żeby ją zrobić i chcę ją zrobić, dlatego wolę ją zrobić w lepszych warunkach atmosferycznych. Nie wiem, czy jak będę jechał tutaj w sierpniu, to czy tutaj nie będzie padać tak samo jak dzisiaj, ale to, co wiem na pewno, to to, że przez najbliższy tydzień będzie po prostu tak, jak jest teraz. A jak ma tak być, to jechanie w takie góry nie ma najmniejszego sensu. Dlatego postanowiłem, że zrobię tak właśnie. Myślę, że na ogólnie na całe Alpy poświęcę jeszcze kiedy indziej czas i po prostu tu przyjadę, żeby przejechać tylko Alpy yy, rowerem, bo jest tutaj naprawdę bardzo dużo możliwości, żeby, żeby, te, żeby te góry przejechać w ciekawy sposób. Plus jest taki, że jak już jadę do Włoch, to jadę nad Wenecję, to tam już będzie dwadzieścia sześć stopni i słońce, więc to mnie cieszy, a tam będę za jakieś cztery dni. Więc to jest bardzo dobra wiadomość z tego wszystkiego. Możemy sobie planować co chcemy, ale jak widać życie pisze własne scenariusze. Plan był zupełnie inny, ale niestety jestem zmuszony go zmienić ze względu na pogodę. No i co, wrócę do Austrii za dwa miesiące, jak będę wracał do Polski. Tymczasem jadę teraz w stronę Villach. Kieruję się właśnie w stronę tego miasta, to jest miasto niedaleko granicy z Włochami, a potem z Villach na Udine i Wenecja. No to jadę przed siebie.
A więc teraz właściwie od rana jadę już trasą R dwa, wczoraj jechałem trasą R pięć, to jest Murradweg i z tego co widzę, to już jest część szlaku eurovelo czternaście, więc teraz to już nawet kontynuuję moją dalszą podróż trasą eurovelo. Jakbym pojechał tak miałem jechać, no to bym nie jechał eurovelo, ale biorąc pod uwagę to, jak tutaj jest, jak są rozwinięte te ścieżki rowerowe w Austrii, to pewnie i tak bym jechał jakąś lokalną ścieżką typu R coś tam i pewnie by się jechało też naprawdę świetnie. Nie chcę się już powtarzać, ale tak ogólnie to ścieżki w tym kraju to jest coś genialnego, naprawdę. Jestem ciekaw, jak to będzie właśnie wyglądało dla porównania we Włoszech. Czy w wielu miejscach też będą tam trasy rowerowe, czy też nie. Wiem, że w Dolomitach jest dużo tras, ale na południu Włoch na przykład to już tam może być różnie z tym. No nic, więc kontynuuję dalej. eurovelo czternaście, R dwa, Murradweg. Jedziemy.
Region, który dziś przemierzam, to Styria, a konkretnie cały dzień jadę wzdłuż rzeki Mur trasą R dwa zwaną jako Murradweg. Wśród Austriaków uznawana jest za prawdopodobnie najbardziej zróżnicowaną trasę rowerową w Alpach. Murradweg ma swój początek w Wysokich Taurach w Parku Narodowym Salzburger Lungau. Charakteryzuje się zróżnicowanym i ciągle zmieniającym się krajobrazem, czego sami możecie być świadkami w dzisiejszym odcinku. Jadąc trasą wzdłuż rzeki Mur mija się dużo małych zabytkowych miasteczek, a także farmy, sady czy też wysokie kliwy, które miałem okazję już wczoraj podziwiać na trasie. Dziś właściwie cały dzień jadę w górę rzeki, a więc niemalże cały czas wznoszę się, jeśli chodzi o wysokość nad poziomem morza. Natomiast jak sami widzicie, trasa nie jest zbytnio wymagająca, mimo że odcinkami pojawiają się dosyć strome podjazdy. Natomiast teraz jestem właśnie w regionie Styria. Styria jest to drugi co do wielkości kraj związkowy w Austrii, czyli odpowiednik takiego naszego województwa, i stolicą tego regionu jest miasto Graz, czyli również jedno z największych miast w Austrii. Nie jest to może region, który jest najbardziej znany w tym kraju, natomiast tak jak cała Austria, jest to na pewno region interesujący, warty odwiedzenia. No i ja y, cały ten region Styria przejadę właściwie trasą Murradweg. Jak sami widzicie, jedzie się przez ten region naprawdę przyjemnie. Muszę wam powiedzieć, że e, coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że moja decyzja o tym, żeby nie jechać w wysokie Alpy teraz, yy, była dobra, ponieważ jak tam patrzę teraz na szczyty gór, to tam normalnie jeszcze jest śnieg. Niedużo jest go, ale jest. A ja na drodze Grossglockner wjechałbym na dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. No więc na tej wysokości też może być jeszcze śnieg, bo mamy, jak mi nie patrzeć, dopiero początek czerwca. Dokładnie szóstego czerwca dzisiaj. Więc dobrze zrobiłem, a poza tym tą trasą R cztery czy też eurovelo czternaście jedzie się fantastycznie. Kawałek nie jechałem tym szlakiem, już myślałem, że on odbił w inną stronę, ale po prostu mapa mnie jakoś inaczej poprowadziła i znowu na niego wróciłem. No i co tu dużo mówić, no jazdy takim szlakiem raczej nie będzie się żałować.
Muszę powiedzieć, że te tereny tutaj w Austrii, w tych górach są bardzo dobrze, bardzo mocno zurbanizowane. Myślałem, że jak wjadę właśnie takie górskie tereny, to będą raczej takie małe miejscowości, co ileś tam kilometrów, a tymczasem właściwie wyjeżdżając z jednego miasta, za chwilę wjeżdżam do kolejnego miasteczka i te miasta właściwie nie są takie małe. Tutaj nawet widać tam na dole bloki jakieś, jakieś wysokie budynki. A teraz przyjechałem przez miejscowość Kappelhofen i tutaj było takie centrum handlowe właściwie, no było bardzo dużo sklepów i właściwie były wszystkie takie sklepy, które można sobie wymyśleć, to tam były. No cóż, spodziewałem się, że w sumie będę tutaj przejeżdżał przez takie małe miejscowości, a tymczasem jadę przez miasta tak naprawdę i większość tych miast, które, przez które dzisiaj przyjechałem, no nie były małe. Raczej były takie średniej wielkości. W każdym bądź razie no nie były to raczej yy, wioski, tylko właśnie miasteczka. Tymczasem już jest godzina dwudziesta pierwsza, ja jeszcze ujadę za to miasto, będę tam szukał czegoś do spania w okolicach rzeki. A więc e, zakończyłem jazdę. Przejechałem w sumie siedemdziesiąt siedem kilometrów. No i jak tylko się rozbiłem z namiotem, to zaczęło padać i leje teraz. Miałem takie szczęście, że zdążyłem się rozbić i wsadzić wszystko do środka, zanim zaczęło mocniej padać. Dlatego wszystko, co tutaj mam, jest suchutkie i bardzo się cieszę z tego powodu. I teraz sobie pod namiotem, właściwie w przedpokoju, w przedpokoju tutaj sobie gotuję obiad, kolację. No i co? Rozbiłem się na takiej fajnej polanie. Być może to jest teren prywatny, ale trudno. I tak raczej nikt tu nie przyjdzie. Fajna trawka, śpię pomiędzy rzeką a torami kolejowymi. Jem kolację, idę spać i mam nadzieję, że jutro rano jak wstanę, to już nie będzie padać. Chociaż prognoza raczej na to nie wskazuje. Ale kto wie, zobaczymy. W takim razie tyle na dzisiaj i dobranoc. Ten skrawek nieba napawa mnie optymizmem dzisiaj, bo być może będzie słońce. No właściwie tu już wychodzi słońce. Szprycha, proszę państwa. Poszła mi jedna szprycha.